Witajcie w poradniku do Memoria Misera Extreme i bez zbędnych ceregieli przechodzimy do samego makra. Musicie zapamiętać trzy rzeczy. Pierwsze, wasze pozycje przy splitowaniu się, czyli przy rozdzielaniu się. Tak jak widzicie tutaj na makrze, które nazwane jest Dive Bombs and Cones, zapamiętajcie to. Oczywiście to makro cały czas będzie w lewym dolnym rogu, w miejscu, gdzie przeważnie jest czat w finalu. Jakbyście zapomnieli, możecie sobie w każdej chwili podglądnąć podczas tego nagrania. Drugim przydatnym makrem, które jest nam potrzebne, jest tak Stack Marks V1. Tutaj rozdzielamy się na dwa teamy. Jeden healer, jeden tank i dwóch DPS-ów. Po prostu robimy to tak najprościej, że te osoby, które według pierwszego makra, czyli Dive Bomb, stoją po lewej stronie, idą do teamu pierwszego, te, które stoją po prawej stronie, idą do teamu drugiego, MT idzie do jedynki, OT idzie do dwójki. Trzecie makro, które widzicie, Gunshield Spark, będzie nam potrzebne do jednej z mechanik przejściowych pomiędzy fazą drugą a trzecią i tutaj macie rozstawienie. Także zapamiętajcie sobie te makra, wasze rozstawienie, wasze punkty i przechodzimy do samego poradnika. Pierwszym atakiem, który wykona boss, jest to Altius. AOE na całą arenę. Prócz zostawiamy niebieskie X przy każdym graczu. Należy zastakować się na plecach bossa oraz poczekać do momentu, aż boss się obróci w naszą stronę, czyli najlepiej na południe. Robimy to po to, żeby wszystkie X-y były skierowane na północ, dzięki czemu lewa i prawa część areny są bezpieczne. Niebieskie X-y po pewnym czasie wystrzelą wzdłuż linii, w które są skierowane. Liniowe AOE należy nie stawać na ich drodze. Zaraz po Altiusie pojawi się atak Alea Iacta Est. Boss obraca się twarzą przypadkowo wybranego gracza. Należy udać się na jego plecy, ponieważ za chwilę boss wykona potrójny atak na połowę areny, w którą jest zwrócony. Zaraz po zakończeniu animacji czwartego ataku odwróci się i wykona jeden atak w pozostałą część areny, która była naszym safe spotem, więc należy po czwartym ataku udać się znów na jego plecy. W tym momencie należy też uważać na X-y, które wykonują swój atak. Citius, Tank Buuster. Tankowie szarują damage albo jeden z nich używa nieśmiertelki. Ignis Est. Boss obraca się w kierunku randomowego gracza, mieczem robi X o kolorze czerwonym. Nie należy stać przed X-em, ponieważ ten wystrzeli przed siebie, zabijając wszystko po drodze. Mechaniki jak niebieski X. Do tego pod bossem pojawi się AOE wielkości kółka, które widzicie tutaj na arenie. Należy stać poza kołem. W tym samym czasie nad healerami pojawią się znaki, na których musimy podzielić się na dwie drużyny po cztery, tak jak to było wspomniane na makro. I cztery osoby muszą zszarować obrażenia. W tym samym czasie pod bossem wybuchnie AOE. Healerzy ustawiają się w zależności od tego, gdzie boss postawił czerwonego Xa. Jeżeli boss postawił X na południu północy, healerzy stają na wschodzie zachodzie. Jeżeli na wschodzie zachodzie jest X, no to wiadomo, healerzy stają północ południe.
Electric Gunshield. Każdy atak z nazwą Gunshield powoduje, iż boss będzie ładował mechanikę. Pojawi się ładowanie Charge, pasek charge'u. Na 100% boss wykona mechanikę. Na 100% załadowaniu paska oczywiście boss wykona mechanikę. Są trzy rodzaje gunshieldów, które należy zapamiętać i ułatwi wam to o wiele walkę. Na chwilę obecną mamy pierwszy z nich, więc podstawą tej walki jest zapamiętanie tych trzech gunshieldów. Ja będę po prostu naprowadzał was po kolei według mechaniki, abyście od razu nie zaginęli w tych gunshieldach. Po kolei jak mechaniki lecą, będziecie uczyli się tych gunshieldów. Electrified Gunshield. Boss odepchnie wszystko od siebie, więc należy użyć antyknockbacków lub też stać w taki sposób, aby odepchnięcie nie wrzuciło nas w ścianę. Tylko pamiętajcie, odepchnięcie to nie jest w momencie kastowania tego ataku, tylko kiedy naładuje się pasek charge'a na 100%. W tym momencie boss wykonuje właśnie danego Gunshielda, w tym przypadku Electrified. W międzyczasie, kiedy charge'uje się ten Electrified Gunshield, mamy inne mechaniki. Pierwszą z nich jest Altius, czyli znany nam AOE plus stack na południu z X-ami. Chwilę po nim jest Ignis Est. AOE pod bossem należy stać poza okręgiem na arenie. Zaraz po Ignisie, jak widzicie, naładuje nam się charge. Jako że w tym charge'ującym atakiem był Electrified Gunshield, boss odepchnie wszystkich, więc anty-knockbacki lub stoimy na przekątnych areny zaraz przy krańcach koła, aby boss nie odepchnął nas w ścianę. Drugi, zaraz po pierwszym z Gunshieldów, wyskakuje drugi Gunshield i jest to Reinforced Gunshield. Jak przy każdym Gunshieldzie, atak wykonywany będzie przy załadowaniu paska charge na 100%. Tym razem boss przywoła dwie tarcze. Z tych stron nie należy bić bossa, ponieważ ma niewrażliwość, plus każdy nasz atak w tarczę wywołuje dwa debuffy, krwawienie plus obniżenie damage plus też odpychanie. Najlepszym sposobem jest poświęcić jednego albo dwa sydeki nawet, kiedy pasek charge dochodzi do 95%, przestańcie bić bossa, poczekajcie, z której strony tarcze się pojawią i ustawcie się tak, aby w nie nie atakować. One są dość krótkie, trwają 5 sekund, ale każdy atak w tarczę zadaje masakryczne nam obrażenia, dotkę, odepchnięcie i jeszcze zmniejsza nam atak, więc uważajcie. Patrzę na czas, na pasek charge'a, jako że to jest jeden z gunshieldów i poczekajcie sobie na 95%, przestańcie atakować. Poczekajcie tą jedną, dwie sekundy i wtedy zobaczcie, gdzie tarcze się pojawią i bijcie w tych spotach, gdzie tarcz nie ma. Zaraz po tarczach Citius, czyli Tank Buster, i zaraz po Tank Busterze mamy trzeci z Gunshieldów, który będzie się powtarzał. Te Gunshieldy będą powtarzały się całą walkę, więc najlepiej sobie zapamiętajcie według nazwy, co dany Gunshield robi. Loaded. Tym razem, kiedy boss załaduje atak na 100%, pod każdym z graczy wybuchnie AOE. Należy się rozejść tak, jak to macie przedstawione na makro, czyli ta pierwsza pozycja z makro. Każdy ma swój spot. Range na krańcach areny, melee mogą zostać pod bossem, jeżeli dobrze się rozstawią.
W czasie ładowania loadout, jako że to jest jeden z Gunshieldów, czyli mamy pasek charge'a, boss będzie wykonywał takie ataki jak Ventus Est. Po raz kolejny nie stać przed zielonym X-em. Bezpieczne miejsce znajduje się w środku koła areny. Jak widzicie, dookoła bossa jest takie koło, należy stać po prostu w środku. Zaraz po tym ataku kończy się ładowanie Loaded Gunship, więc należy się rozbiec na swoje pozycje z makra. W tym momencie mamy końcówkę fazy pierwszej, bo znika, pojawiają się dwa Blade Pulsy. Tankowie muszą je zebrać i dostają minigierkę z wciskaniem przycisku. Reszta drużyny zbija tarczę, która się pojawi, plus healerzy leczą tanków, jak i resztę drużyny. Lepiej użyć tu cooldownów healerskich, ponieważ damage jest dość spory. Fazy drugiej mechaniki z fazy pierwszej pojawiają się randomowo, więc kolejność, w której je przedstawię, może być inna niż wasza. W moim przypadku pierwszym atakiem gunshieldowym był Reinforced, czyli na 100% charge pojawią się dwie tarcze. W międzyczasie kastowania charge'u pojawia się Altius, stack na plecach bossa, żeby zbajtować Xy. Zaraz po nim Ventus Est, bezpieczne miejsce znajduje się w środku koła areny. Uważamy na Xy. Po Ventus boss kończy charge, dzięki czemu pojawiają się tarczy, więc należy uważać na tarczę i nie uderzać w nie, gdyż ponieważ atak w tarczę nas odepchnie i dostaniemy Ventus Estem przy okazji. Zaraz po Ventus Estie i tarczach Citius, czyli Tank Buster. Zaraz po Tank Busterze kolejny Gunshield, tym razem u mnie był to Loaded. Po raz kolejny Charge Attack na 100%, należy się rozejść na swoje spoty i jednak podczas charge'owania oczywiście mamy inne mechaniki, a są to Ignis Est, AOE pod bossem, należy stać poza środkowym okręgiem i w tym momencie zaraz po wybuchu tego Ignis Esta wybuchnie też Loaded Gunshield, więc musimy się zesplitować. Do tego zaraz po AOE pod graczami pojawią się niebieskie Xy, przed graczami pojawią się niebieskie Xy na północnym krańcu areny. Należy znaleźć, gdzie niebieskiego Xa brakuje. Tam jest bezpieczne miejsce. W tym samym czasie healerzy dostają swoje znaczki szerowania obrażeń. Muszą ustawić się w bezpiecznym miejscu, czyli tam, gdzie nie ma Xa, oraz nie nachodzić na siebie. Healer z pierwszej grupy na północy, healer z drugiej grupy na południe. Pozostali gracze idą do swojego przydzielonego healera według makra. Zaraz po wybuchu healerskich szerów oraz Xów następuje kolejny Tank Buster. Po Tank Busterze, jak to zwykle bywa, już pewnie zauważyliście, mamy kolejnego Gunshielda. W moim przypadku był to Electrified, czyli odpychanie na 100%. W międzyczasie oczywiście charge'owania następują takie mechaniki jak Reinforcement. Boss przywołuje ady, które należy zabić oraz uważać na ich liniowe AOE. Do tego 2 z 5 adów będą skierowane laserami w randomowych graczy. Tankowi powinni zabrać te linki lasery, ponieważ po pewnym czasie te dwa ady wystrzelą tank bustery. W tym samym czasie na północy pojawią się niebieskie Xy, należy znaleźć bezpieczne miejsce, gdzie brakuje Xa i tam oczywiście się ustawić w międzyczasie, zbijając już najlepiej, abyście w czasie ustawiania się zbili wszystkie ady dookoła. Nie Zaraz po przelocie X-Charge dochodzi nasz charge na 100%, czyli ładowanie ataków. Jako że był to Electrified Gunshield, będzie to odepchanie, więc zaraz po przelocie X-ów z północnej części areny używamy anty-knockbacków, aby nie zostać odepchnięci w krańce areny, czy też w ścianę areny. Zaraz po przelocie X-ów i odepchnięciu mamy Alea Lek Asta, AOE na pół areny, które już wcześniej znamy. Ustawiamy się na plecach, czekamy 4 animacje, zmieniamy pozycję po raz kolejny na plecy. I w tym momencie mamy fazę przejściową, boss odskakuje na północ areny i zasłania się tarczą. Musimy zbić tarczę. Teraz boss będzie wykonywał dwa ataki w randomowej kolejności. Jeżeli pierwszym atakiem będzie z nich Magitech Spark, należy rozstawić się dookoła tarczy w taki sposób, jak widzieliście to na makro, o którym wspomniałem na samym początku. To drugim atakiem jest Torch, wszyscy stoją w jednej linii i szerują damage. Zaraz po zbiciu tarczy przechodzimy do ostatniej fazy, czyli trzeciej. Po raz kolejny mechaniki Gunshieldów są randomowe, kolejność może różnić się od waszej. Loaded w moim przypadku na 100% charge wybuch pod graczami. Oczywiście w międzyczasie charge'owania występują takie mechaniki jak Fortius. Liniowe AOE, które będzie się przemieszczać co 45 stopni zgodnie z kierunkiem kręcenia się strzałek. Do tego po pierwszym ataku zostawiamy pod sobą plamę, z której musimy wyjść. Może wydawać się trudne, ale uwierzcie, jest to bardzo prosta mechanika. Ustawiamy się tak, jak prezentuje to makro, czyli nasze pierwsze makro. Najlepiej wszyscy na range zasięgu, nawet melasi, ponieważ gracze zostawiają pod sobą plamę. Arena w tym przypadku jest naszym przyjacielem. Jak widzicie, ja stoję na grocie strzały, tak po mojej prawie uda się na swój grot, po prostu czeka tylko na zakończenie casta i tak każda osoba stoi na swoim grocie. Czekamy na pierwszy atak, który zostawi plamę pod nogami. Po plamie udajemy się do przodu, tu jest nasz pierwszy safe spot. Po ataku przemieszczamy się o 45 stopni w prawo albo w lewo, w zależności od tego, w którą stronę kręciły się strzałki, ale spokojnie, arena to nasz przyjaciel, jak wspomniałem wcześniej, więc zapewne widzicie w kole areny, przy którym stoję, takie małe wgłębienie. No to jest nasz safe spot. Kolejny atak i tym razem przemieszczamy się na miejsce, gdzie stał nasz melee, czyli na jego strzale. I to tyle. Melasy mają bardzo podobnie pod bossem, także są takie z oznaczenia. Mamy grocik, mamy wgłębienie w grocie i kolejny grot. I tak po prostu się przemieszczamy. Te wgłębienia pokazują nam mniej więcej do 45 stopni są równo ustawione. Po ostatnim liniowym AOE wracamy na swój pierwszy spot, ponieważ kończy się charge loadouta, a jak pamiętacie, wywołuje on wybuch pod AOE nogami. Zaraz po tej mechanice pojawią się marki szerowania obrażeń nad healerami. Po healerskim stakowaniu mamy Tank Bustera i jak to bywa po każdym Tank Busterze mamy kolejnego Gunshielda, w moim przypadku jest to Electrified, czyli odpychanie na 100% charge. W międzyczasie pojawiają się mechaniki takie jak do tego na północy pojawiają się niebieskie X-y, ale spokojnie, mamy dużo czasu. Teraz pojawi się znowu mechanika Fortiusa, którą już znamy, wykonujemy ją. Dopiero po zakończeniu Fortiusa X marki przelatują przez arenę w tym samym czasie. Niestety ja zapomniałem o knockbacku, no i mnie Odepchnęło z eliksiru. Także po przelocie X-ów zawsze używamy knockbacków. Zaraz po przelocie X-ów mamy Altius, czyli stack na plecach bossa. Zaraz po stacku pojawią się marki AOE nad healerami oraz na północy areny. Szukamy safe spota i rozdzielamy się pod healerów. Ventus jest AOE z tą różnicą, że safe spot jest pod bossem, a nie w kole areny. W tym samym czasie mamy Alealek Acta, czyli AOE na pół areny. Stajemy na plecach bossa, 4 ataki i zmiana. Zaraz po zmianie wystrzelą wszystkie możliwe AOE, czyli Ventus plus X, uważajcie. Chwilę po tym Tank Buuster i teraz boss będzie powtarzał te mechaniki aż do jego ubicia. Mam nadzieję, że wam się udało, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!